Kim jesteśmy, gdy ciało znika? Zanim zaczniemy, chcę, żebyś na chwilę zwolnił. Weź głęboki oddech. Ten materiał nie wymaga wiary, nie wymaga zgody. Wystarczy otwartość. Jeśli coś w tobie zarezonuje, to dobrze. Jeśli nie, też w porządku. Ta seria nie ma nikogo przekonywać. Ma dać przestrzeń do twoich własnych pytań, do twoich własnych poszukiwań. Zaczynamy podróż z książką, która nosi tytuł Wędrówki dusz. I warto powiedzieć to od razu. Nie została napisana przez mistyka, guru, ani żadnego duchowego kaznodzieję. Jej autorem jest dr Michael Newton, wieloletni certyfikowany hipnoterapeuta, człowiek twardo stąpający po ziemi. Co jest kluczowe w tej historii? Sam Newton nie wierzył w życie między wcieleniami, a przynajmniej dopóki nie wydarzyło się coś, czego nie potrafił w żaden logiczny sposób wyjaśnić. Wszystko zaczęło się od pozornie zwykłej sesji terapeutycznej. Pacjent wprowadzony w stan hipnozy i prowadzony klasyczną regresją miał wrócić do wydarzeń z dzieciństwa, aby zrozumieć źródło swoich problemów, ale zamiast tego zaczął opisywać moment swojej śmierci w poprzednim życiu. A potem coś jeszcze. Opowiedział o przestrzeni, o stanie czystej świadomości, o istnieniu poza ciałem. I to był moment, w którym Newton, zamiast poczuć ekscytację, poczuł głęboki dyskomfort sceptyka. Bo jeśli to, co słyszał, było tylko fantazją pacjenta, to była ona zadziwiająco spójna i logiczna. Jeśli to był czysty przypadek, to ten przypadek zaczął się powtarzać w jego gabinecie. A jeśli był to jakiś nieznany mechanizm ludzkiej psychiki, to dlaczego pojawiał się u setek pacjentów, którzy nie znali się nawzajem, nie czytali ezoterycznych książek i nie mieli żadnej wiedzy o podobnych teoriach? Ich historie były od siebie niezależne. I właśnie w tym miejscu zaczyna się ta opowieść. Nie od gotowej tezy, nie od wiary, od naukowej obserwacji. Newton przez kolejne kilkadziesiąt lat swojej praktyki zebrał tysiące relacji od ludzi, którzy w stanie głębokiej hipnozy opisywali nie tyle swoje poprzednie życia, ale to, co dzieje się pomiędzy nimi, w przestrzeni, którą nazywamy światem dusz. Co najbardziej fascynujące, opisy te, choć różniły się detalami, osobistymi doświadczeniami, ich struktura, ich szkielet był niemal identyczny. Pacjenci opisywali ten sam schemat podróży. Najpierw moment śmierci, potem uczucie ogromnej ulgi i lekkości, odejście od fizycznego ciała, które często obserwowali z góry, następnie spotkanie z kimś, kogo nazywali swoim przewodnikiem lub opiekuńczą istotą. Potem następował przegląd minionego życia, A na końcu etap planowania kolejnego wcielenia. I tu zatrzymajmy się na chwilę, bo to jest bardzo ważne. W tych tysiącach relacji zebranych przez Newtona nie ma piekła. Nie ma wiecznego potępienia ani kary w naszym ludzkim rozumieniu. Nie ma też surowego sądu, przed którym musimy drżeć. Jest za to głęboka refleksja, jest zrozumienie swoich błędów i lekcji. I jest odpowiedzialność, ale zawsze płynąca z miłości, bez grama potępienia. Dusze, jeśli użyjemy tego słowa, opisywały siebie jako czystą energię, czystą świadomość, bez płci, bez wieku, bez fizycznego bólu. Ciało, w którym mieszkały na ziemi, traktowane jest jak narzędzie, tymczasowe, niezbędne do nauki, do doświadczania. A sama Ziemia? W tej książce Ziemia często nazywana jest jedną z najtrudniejszych szkół we wszechświecie. Dlaczego najtrudniejszą? Bo przychodząc tutaj godzimy się na coś wyjątkowego, na amnezję. Zapominamy, kim naprawdę jesteśmy. Zapominamy o naszej prawdziwej, duchowej naturze. Zapominamy, po co tu przyszliśmy. I zapominamy, że wszystko ma głębszy sens. Nawet to największe cierpienie, którego z naszej ludzkiej perspektywy często nie potrafimy dostrzec. I właśnie dlatego ta książka nie jest łatwa. Jest piękna, podnosząca na duchu, ale potrafi też poruszyć bardzo głębokie, ukryte w nas miejsca. Stawia przed nami pytania, których na co dzień często unikamy, bo boimy się odpowiedzi. Czy naprawdę jesteśmy tylko tym ciałem, które widzimy w lustrze? Czy nasze najważniejsze relacje, miłości, przyjaźnie, konflikty są dziełem przypadku? I czy cierpienie, choroba, strata mogą mieć sens, którego nie widać z tej ograniczonej perspektywy? Te pytania rezonują długo po zamknięciu książki. W kolejnych odcinkach tej serii będziemy powoli, spokojnie, bez pośpiechu przechodzić przez następne etapy tej niezwykłej podróży. Zawsze patrząc na nią z dwóch perspektyw. Perspektywy zachwytu i otwartego serca, ale też z perspektywy zdrowego sceptycyzmu, zadając trudne pytania. A dzisiaj, na zakończenie tego pierwszego spotkania, chcę zostawić Cię z jednym pytaniem. Nie z odpowiedzią, tylko z pytaniem. Jeśli to wszystko, co opisuje Newton, byłoby choć w części prawdą, to jak bardzo zmieniłoby to sposób, w jaki patrzysz na swoje życie, na swoje problemy, na swoje relacje, na swój strach przed śmiercią? Dziękuję Ci za ten wspólny początek. W następnym odcinku opowiem o konkretnym przypadku, który wstrząsnął światopoglądem samego autora i na zawsze zmienił jego życie i praktykę terapeutyczną. Do usłyszenia.